Właśnie szukam em, jakichś kulanek, nie wiem, to jest pewnie ten rodzaj i właśnie znalazłem. O, chodzi sobie. Em, nie wiem, co to za gatunek, one są bardzo pospolite pod takimi kamieniami. O. Em, ten, no, one są takie wilgociolubne. O, właśnie mi zniknął. One żyją sobie w takich ciemnościach, można je hodować, zjadają, ta, no, zjadają to samo, co na przykład skoczogonki. Więc tak to wygląda. No, tutaj też było coś chyba, ale może już nie ma, nie wiem. A tutaj? Nie wiem, jak coś widzicie, to napiszcie. No, to jest na przykład mrówka. Gdzieś. Um, o tam. No, one sobie tak yy, no, yy, łażą tutaj gdzieś. Mają taką skorupkę i co ciekawe, są spokrewnione z trylobitami.